Zapach kokosowy. Cud bajeczka. Bielenda, zróbcie perfumy o takim zapachu kokosowym. Jestem pierwszym klientem, który tira wykupi z waszymi perfumami o tym zapachu. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do was z drugą częścią filmu z cudami kosmetycznymi z Rossmanna. To nie jest haul zakupowy, podkreślę to. Są to produkty, które zakupiłem już jakiś czas temu. Optymalnie je przetestowałem i wyrażam wam dzisiaj moje zdanie na ich temat. Wiecie o tym doskonale, że kosmetyków w Rossmannie zakupiłem potąd, dosłownie bardzo dużą ilość kosmetyków. Ja kosmetyki względnie zużywam szybko, to też zależne jest od tego, jaki to jest typ kosmetyku, no ponieważ odżywki do włosów, na przykład czy maski, nie zużyję w tydzień albo w półtora tygodnia, ponieważ tego się nie nakłada pół słoika na głowę bądź pół tubki. Ale jeżeli chodzi o produkty specjalistyczne typu serum, typu krem do twarzy, to są produkty, które bardzo szybko zużywam i tutaj nie ma najmniejszego problemu. Więc dzisiaj Wam prezentuję kolejne cuda kosmetyczne, które są zdecydowanie warte uwagi, które zasługują na mega pochwałę, podkreślę to jeszcze raz. Także zapraszam Was do oglądania dalej, moi drodzy. Kosmetyk, który kupiłem 2 miesiące temu? 2 miesiące temu i dopiero względnie 2,5 tygodnia temu zacząłem go testować. Zużycie już jest ponad połowa opakowania. Jest to Nae Purifying Shampoo. Jest to szampon oczyszczający z miętą do skóry głowy, do włosów szybko przetłuszczających się. On kosztował 16 albo 18 zł. Moi drodzy, co ja mogę Wam o nim powiedzieć? Świetnie oczyszcza skórę głowy, świetnie unosi włosy od nasady, ale przesusza. I tutaj zastosowanie dobrej odżywki jak najbardziej niweluje ten problem, ale stosowany solo zdecydowanie nie. Choć i tak daje mu wielkiego plusa z tego względu, że jest to jeden z nielicznych szamponów, które moje włosy unosi od nasady i naprawdę nie ma przyklapu i nie ma żadnego problemu i genialnie oczyszcza moje włosy. Wiecie, to też jest kwestia indywidualna, ponieważ jedne włosy od tego szamponu się nie przesuszą, a drugie już niestety mogą. Ja jestem zadowolony względnie z tego szamponu, zastosowany z odżywką, tutaj nie widać żadnych szkód wyrządzonych przez ten szampon, także jak najbardziej zdecydowanie, jeżeli poszukujecie takiego szamponu, który wasze włosy odbije od nasady, jak najbardziej polecam. Jakiś czas temu zakupiłem w Rossmannie Isana i jest to peeling pod prysznic Grapefruit. Moi drodzy, posłuchajcie, ten produkt nie powinien się zdecydowanie nazywać peelingiem pod prysznic, tylko żelem do mycia ciała. Drobinki zastosowane w tym produkcie są minimalne, naprawdę jest tyle ich, co kot napłakał, ale jeżeli chodzi o względne właściwości oczyszczające skórę ciała, jak najbardziej nie przesusza mojej skóry. Moja skóra nie jest wysuszona od tego żelu peelingu pod prysznic, ale nie jest spilingowana. No tutaj producent zdecydowanie powinien zmienić nazwę tego produktu na żel pod prysznic niż na peeling pod prysznic. Następny produkt, który jest godny uwagi, jest to arganowy hydrolat różany do twarzy i ciała. Moi drodzy, jest to godny zastępca tej mojej ukochanej wody różanej z Corinne Farm.
Która de facto została wycofana ze sprzedaży w Rossmannie. Nie wiem dlaczego, podejrzewam, że sprzedaż była bardzo malutka tej linii kosmetycznej, no bo przyznajmy, design tych opakowań no nie był przyciągający do klienta z deczka. No ale jednak w środku były wartościowe składniki i nie było jakiegokolwiek syfu. Ten produkt jest zdecydowanie zamiennikiem, ale niestety droższym, wody różanej Corinne de Farm. Produkt kosztuje orientacyjnie do 16 czy 17 zł. Genialne ukojenie, nawilżenie, nawodnienie. Również świetnie mi się sprawdza jako podkład pod olejowanie włosów. Także jak najbardziej śmiało mogę polecić jako taki produkt przywracający odpowiednie pH skórze. Przetestowałem już optymalnie. Jest to Ziaja ananasowy trening skóry, peelingujący sorbet do ciała drobnoziarnisty z aktywnością substancji antycelulitowych, energetyzujące wygładzanie. Na samym początku pomyślałem, że sytuacja z tym peelingiem będzie wyglądała identycznie jak w przypadku tego peelingu pod prysznic marki Isana, ponieważ drobinek złuszczających nie widziałem po wydobyciu tego produktu na dłoń, ale wystarczy chwilę konkretnie skórę potrzeć i te drobne ziarenka maksymalnie skórę złuszczają. Jest to peeling drobnoziarnisty, fajnie skórę złuszcza, odświeża, wygładza, nie przesusza. Jak najbardziej. Śmiało rekomenduję ten peeling do ciała. Jeżeli nie lubicie takich mocnych zdzieraków, konkretnych zdzieraków do ciała, to na sam początek zdecydowanie ten sorbet Ziai będzie idealny. Świetne wygładzenie skóry, po tym produkcie lepiej się wchłaniają balsamy, masła do ciała w głębsze warstwy skóry. Także jak najbardziej Ziajkę polecam. Do dyszki w Rossmannie. Naprawdę mega udany produkt ze wzorowym składem. Ostatnio pisaliście, że brakuje w odcinkach moich wam kokosa, bo wiecie, jaką ja mam totalną euforię i bzika na punkcie kokosa. No i kokos jest. Ten produkt zakupiłem 2 miesiące temu albo 1,5 miesiąca temu. W ostatnim czasie zakupiłem jeszcze z tego żel pod prysznic, ale jeszcze nie rozpocząłem jego używania. Wykańczam ten balsam do ciała. Jest to Bielenda Beauty Milk, mleczko kokosowe z prebiotykiem do pielęgnacji ciała. Kochani, to jest coś genialnego. To jest coś cudownego, to jest coś rewelacyjnego. I powiem to w skrócie z moim starym zwyczajem, tak jak kiedyś było w moich starych filmach, ale już tego nie ma. Cud bajeczka, rewelacja, nie ma o czym gadać, nie ma o czym dyskutować. Kto jest ze mną od dłuższego czasu, wie doskonale, że to była moja myśl przewodnia na temat pozytywnego wyrażania się na temat kosmetyków. Balsam do ciała przegenialny, lekka, esencjonalna konsystencja. Nie jest to wodnista konsystencja balsamu. Może się wam wydawać, że ona jest za ciut za lekka, ale nawilżenie, zapach kokosowy, cud bajeczka, rewelacja i nie ma o czym gadać, moi drodzy. Zapach jest naturalny, nie jest przeperfumowany syntetycznie kokosem. Naprawdę czuć zastosowane naturalne aromaty w tym balsamie do ciała, że tutaj nie jest naładowanego syntetyku bardzo dużo.
Genialny balsam do ciała, nawilżający, wygładzający, zero tłustej warstwy. Ja po tym balsamie dosłownie po 2 minutach już mogę śmiało się ubrać, bo nie czuję żadnej tłustej warstwy na skórze. Momentalnie się wchłania, a zapach utrzymuje się cały dzień. I naprawdę ten balsam już mi się kończy. No tutaj ile mi go zostało? Może na 5-6 dni, ale czas otworzyć żel pod prysznic. Zdecydowanie. Z tego względu, że ja bez tego zapachu, już wam to powiem szczerze, bez tego zapachu nie wytrzymam. Bielenda, zróbcie perfumy o takim zapachu kokosowym. Jestem pierwszym klientem, który tira wykupi z waszymi perfumami o tym zapachu. Ale z dobrym składem i ta sama nuta zapachowa. Zapach przecudowny, moi drodzy, będę zachwalał ten produkt pod niebiosa. Warto, naprawdę polecam ten balsam do ciała. Następny produkt, który jest godny uwagi, kosztuje orientacyjnie do 30 zł. Jest to Face Boom, jest to puder enzymatyczny. Tego produktu nie stosujemy codziennie, a 2 razy w tygodniu jako peeling enzymatyczny. Czyli aplikujemy go na skórę twarzy, pozostawiamy na 2, 3 do 5 minut, po czym spłukujemy. Produkt świetnie usuwa enzymatyczną formą martwe komórki naskórka, genialnie skórę doczyszcza, wygładza, rozświetla, rozpromienia. Także jak najbardziej genialny produkt eksfoliujący dla każdego typu skóry, śmiało mogę go zarekomendować. Produkt bardzo delikatny, więc jeżeli poszukujecie naprawdę delikatnego peelingu enzymatycznego, możecie śmiało zainteresować się tym pudrem od Face Boom. Krem do rąk, który stosuję na dzień, ponieważ kremuję ręce w ciągu dnia naprawdę bardzo dużą ilość razy, żeby to tak w delikatny sposób powiedzieć. I teraz stosuję Onlybio i jest to krem do rąk o właściwościach antybakteryjnych, odżywczo-ochronnym z mleczkiem migdałowym. Konsystencja bardzo lekka, esencjonalna, zero tłustej warstwy, zero jakiejkolwiek powłoki na skórze dłoni, która by uniemożliwiała dotykanie różnych przedmiotów, ponieważ zaraz by były tłuste. Krem jest genialny, wchłania się w 100%, nawilżenie przez cały dzień, jak najbardziej skuteczny krem do rąk o właściwościach antybakteryjnych. Także jeżeli chcecie odbudować skórę dłoni, zregenerować skórę dłoni, maksymalnie ją nawilżyć, śmiało ten krem z Onlybio będzie hitem. I następny krem do rąk, który stosuję na noc, z tego względu, że ten krem na dzień no jest dla mnie za bogaty. Ja ubieram bawełniane rękawiczki, nakładam grubą porcję tego kremu do rąk na noc, ręce jak nowe rano. Jest to Body Boom i jest to bogaty, regenerujący krem do rąk i paznokci skoncentrowany do popękanej skóry, szorstkości i podrażnień. Prezentuje się w taki oto sposób, on kosztuje 13-14 zł. Zapach również przegenialny. Kosmetyki Face Boom przepięknie pachną. Taką pina coladą, takim drinkiem. Ten krem pachnie ewidentnie drinkiem Malibu, moi drodzy, ale posłuchajcie, on jest za bogaty do stosowania na dzień. Jeżeli go będziecie stosować na dzień, to wszystko, co dotkniecie, jest zaraz tłuste, w tłustych śladach. Ja go stosuję na noc, pełna skuteczność, śmiało wam polecam. Hit nad hitami, cud bajeczka, rewelacja, nie ma o czym gadać, moi drodzy. Jest to dezodorant naturalny z ałunem arganowy o zapachu oud.
Miałem jeszcze werbenę. Działanie jest identyczne, ale ten zapach werbeny, no nie przypasował mi z deczka. Zresztą tak samo było z żelami Jop, które pachną werbeną, jak dobrze pamiętam. Też mi zapach kompletnie nie przypasował. Ale ten Oat jest to zdecydowanie zapach unisex, mega skuteczny dezodorant, który chroni przed poceniem się, chroni przed nieprzyjemnym zapachem przez cały dzień, mega skuteczny, koszt do 20 zł w Rossmannie. Zapach jest przepiękny. Także jeżeli szukacie skutecznego dezodorantu, arganowe Oat zdecydowanie polecam. Następny produkt z Rossmanna jest to Green Retinol marki Liren. Kosztuje orientacyjnie do 30 zł. Jest to serum błyskawicznie napinające, woda różana, kompleks liftingujący. Teraz Wam powiem tak otwarcie, żaden kosmetyk nie zliftinguje Waszej skóry twarzy. Nie ma takiej możliwości. Ale jeżeli poszukujecie bezpiecznego kosmetyku, przed tego produktu jest tak wręcz wyfotoshopowana, dosłownie mega wygładzona, wyidealizowana. Genialny kosmetyk przed wielkim wyjściem. Można ten produkt stosować jako serum pod krem, bądź jako krem do twarzy. Genialne nawilżenie, wygładzenie, zblurowanie, wyidealizowanie skóry przed wielkim wyjściem, niwelowanie oznak zmęczenia na skórze twarzy. Polecam Wam śmiało ten kosmetyk. Kosmetyk zdecydowanie powinien się sprawdzić przy skórach wysuszonych, dojrzałych, mieszanych, do tłustej i problematycznej. Zdecydowanie nie polecam. Skład jest zbyt bogaty, żeby tutaj nie były wykazywane właściwości komedogenne. No niestety może skóry tłuste i problematyczne ten produkt zapychać. Ale jeżeli szukacie w przypadku skóry suchej, dojrzałej, mieszanej, wrażliwej. Następne opakowanie, maseczka genialna przed wielkim wyjściem. Jeżeli chcecie bardzo szybko przywrócić idealne nawilżenie skórze, zniwelować oznaki zmęczenia, maksymalnie skórę rozświetlić, rozpromienić. Soraya Plante ujędrniająca maska do twarzy na tkaninie. Koszt do 15 zł. Maseczka genialnie nasączona esencją, świetne rozświetlenie, nawodnienie, nawilżenie skóry, totalna regeneracja. Ja śmiało tą maskę, moi drodzy, ja wiem, co ja mówię, mogę nazwać jako zabieg taki szybki do twarzy, który dosłownie robi wszystko. Koi, niweluje zaczerwienienia, maksymalnie skórę rozświetla, rozjaśnia, rozpromienia, regeneruje skórę i stymuluje. Genialna maseczka do twarzy, taki intensywniejszy treatment dla każdego typu skóry, nawet dla skóry tłustej, problematycznej. Nie sugerujcie się tutaj nazwą ujędrniająca maseczka do twarzy, ponieważ jest to produkt nawilżająco, regenerujący, także jak najbardziej śmiało Wam polecam. Także moi drodzy, są to moje kolejne cud bajeczki rewelacje, które zdążyłem już przetestować i Wam wyrazić moje zdanie na ich temat. Także liczę na to, że Wam się mój materiał podobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę. Trzymajcie się ciepło, do następnego, hej!